Przekaz ze świata duchowego, wymiar 12. Pan Bożych Zastępów, w skrócie PBZ. Drodzy kochani, informuję Was o tym, iż bieżący czas ulega zmianie. Mianowicie dzieje się rzecz niesłychana. Dzięki Edeńczykom sprawy przybierają inny bieg wydarzeń. Natomiast ten czas nadchodzący będzie kluczowy dla ezoteryki i ich naśladowców, którzy będą demaskowani wszyscy, którzy posługują się czarną magią. Zostaną całkowicie zablokowani, tak jak ludzcy archaniołowie, anielscy, tarociści, Kościół katolicki i ich poplecznicy. Jasno widzę do piątego wymiaru funkcjonowania czarni liderzy. Ci, co po prostu sieją zamęt, panikę, a nie wiedzą, o co chodzi. A dzieje się tak, iż zmiany, które zostały wprowadzone w przestrzeni programowej 11 wymiaru, aktywowały pole siłowe, które będzie zabezpieczać ich przed działaniem szkodliwym na rzecz innych osób. Te zmiany nie są możliwe do ich całkowitego wyłączenia. Edeńczycy długo na to pracowali, by to wprowadzić i uruchomić, by ochronić ludzi w potrzebie. Te pole będzie można odczuć już od 15 sierpnia tego roku. I żadna osoba stosująca praktykę czarnej magii nie będzie mogła czynić źle dla innych ludzi, chyba że wyrazi na to wolną wolę. Dzięki współpracy z Mariuszem Edeńczykiem, zwanym dalej przewodnikiem duchowym Edenu, udało się dopiąć wszystko na ostatni guzik. Ci Edeńczycy od tego momentu będą mogli spokojnie ustawić przestrzenie jako fizyczne, energetyczne, duchowe, programowe, tak by wprowadzić ich założenia i cele sił wyższych i boskich zgodnie z ładem Bożym i sprawiedliwością Bożą. Na całym terenie Polski i Europy, gdyż tu i tam trzeba wprowadzić zmiany. Część druga za chwilę.